Minecraft sześć Damage to challenge, w którym jeśli ktoś dostanie damage, dostaje go każdy. Eee, nie! W tym filmie wraz z Doxem i Emciem będziemy starali się przejść Minecrafta, ale będziemy mieli wspólne obrażenia. Film wyszedł naprawdę ciekawy, więc zachęcam do oglądania od początku do samego końca. Oczywiście jeśli wam się film spodoba, możecie zostawić suba, bo was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy na YouTube. A teraz zapraszam do oglądania Minecraft, ale mamy wspólne obrażenia. Siema! O kurde, czekajcie. Laga mam. Jakie? A dobra, nie mam laga. Siemano, stary Emcio. Jak tam?
Siema.
Wiesz, co dzisiaj gramy?
Dobrze. Ja zbieram wszystkie łóżka na smoczka.
Dobra. W sensie, kto będzie robił łóżka?
Ja mam już trzy żarcie.
Bo ja nie wiem, czy pamiętam, jak się robi łóżka.
Ja, ja nie pamiętam, ja w Minecrafta ostatnio rok temu grałem. Ja rozkminię chłopie, co mówisz.
No serio, już deszcz pada? Klasycznie na każdym odcinku musi deszcz padać.
A ja, ja sobie włączyłem tekstury, bo mnie to zawsze wkurzało.
A, coś mnie uderzy. Co mnie bije?
Eee, ty, czemu ja
A, dobra. Ty,
Yy...
umieram?
zapomniałem o tym, że jest <laughs> damage.
Ja też! Ja też!
Stasiu, dostałeś tam chleba.
Lawa, lawa pulka.
Yy, wiem, widziałem, widziałem. W ogóle nie dałem info, że jest lawa pulk. Piękne źródełko.
Czekaj. Yy, muszę zejść do cave'a. Muszę zejść do cave'a.
Nie, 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 nie!
Ty masz banana cave'y.
Muszę... Muszę zejść do cave'a.
Masz bana na cave'y.
Ty masz banana cave'y.
Skaczę.
Nie!
Nie.
Ej, on troluje nas teraz.
Ej, mam dwie skórzane cycuchy te takie na cycki.
<laughs>
Ej, za chwilę będziemy umierać przeze mnie, bo mi żarcie się kończy.
Co jest?
Co ty mówisz?
No to prawdopodobnie bym umarł.
O Jezu. Ale ten, ten statek jest tak wkopany, że trudno będzie tu skrzynię w ogóle znaleźć.
A nie, jednak... Nie, nie umarłbym.
Ej, kto umiera?
Nie, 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 nie umierajcie, proszę was, muszę coś zjeść, bo inaczej...
Ty, co?
Nie umierajcie, proszę was, proszę was. Bo
Ej, fajny seed
Jak coś
ja tam byłem po drewno.
strasznie.
każdy, każdy dostaje od po łóżku, jak się spotkamy. A ja lecę żarcie farmić tam, bo ja jestem takim...
No kurde, Rudy, nie dedaj.
Ogarnijcie mi tulsy.
Dobra, ty, ja nie wiem, gdzie ja poszedłem, tam jest bagno.
Żelazo.
E! Co?
Kowal.
Ty...
Co się stało? I parę piecy, bo żeby przepalić żarcie.
Rudy!
Ja pie...
Pff. Ej, najgorzej jak ktoś że wpadnie do lawy czy coś, bo to już...
Nie.
To już będzie przewalone. Jedynie te, to, to co te trzy, te spawn pointy w netherze, wiecie, te.
Tu masz...
Co się tam glowstone'a wali i tego.
No.
Z czego? Z Crying Obsidianów to się robi, co nie?
Chyba.
Właśnie nie pamiętam, chyba tak. Na co chcesz?
Nie! Rudy!
Umiera. Kto umiera?
Ja!
Zatruł się. No ty jesteś chłop jakiś...
Wywalam to!
Idę już do was.
Wywalam to z ekwipunku.
Idę do was.
Chłop się zatruł, naprawdę, kowa...
E, bo mamy sześć sztabek złota. Weź, daj chlebki.
Pomocy! Pająk, pająk, pomocy!
A bo ty... Ej, na tobą, za tobą, uciekaj, za tobą! Dobra.
Trzymajcie, po, trzymaj Michał.
Pod...
Michał, tu masz chleby.
Nie, to dla mnie.
Dobra, kowal sobie weźmie, no to trzymaj Michał.
<laughs> Ej, bo chyba nie wyjdę
Ja...
Nie.
stąd. A tu jest jeszcze Iron Ore.
O, żelazo. Ale mam rudę.
A!
Ej, nie gincie proszę, bo ja mam taką rudę.
Co za geniusz to zro... Co za geniusz się tam zabija już?
Nie wiem.
Nie chcę się nic mówić, ale szkielet na mnie zrobił asasyna i on do was idzie.
Kowal. Do, z jednej rudy?
Enderman, lecę na niego, na kozaka. Luty.
No bo na, bo na, na, od jeden siedemnaście chyba są tak, że rudy są połączone, nie jestem pewien, coś tak było, coś tak.
Nie!
Coś, gdzieś tak coś widziałem, że są rudy połączone ze sobą.
Nie! Uuu. Przepraszam, że narażałem was na śmierć i życie. O, tu jest, dobra. Jak nie zrobiła to ja to sorry. Dobra. O nie!
No ty dziadostwo.
Tu. Czy M tu nie gień.
Lapis, lapis, lapis. To jest jeden siedemnaście, co nie? Dobra.
Tak, na, na Nord idziesz chyba pięć bloków albo siedem, nie jestem pewien.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Chyba cztery.
Walne pięć. A to wystarczy, że... O kurde. Nie!
Co ty żeś kowal zrobił?
Depresja, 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 depresja.
<laughs> Spadłem. Diaksyt. Raz, dwa, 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 dwa.
Czyli pięć, pięć bloków. A pięć bloków, czyli masz już na diament, na diamentowy kilo.
Na kill off.
Albo mieczyk. No będzie łatwiej, bo obsydian.
Robimy kill off enchanting. Kill, bo tu widzę obsydian, ma mam faj, takiego fajnego cave'a.
Poczekaj.
A!
Kurde, nie bij.
Ej, nie stra...
Poczekaj.
Ej, czemu ja się boję tego tak? Ja jestem tak przyzwyczajony do zwykłego Minecrafta, że jak coś mnie bije, to od razu mam reakcję, że Baśka czy coś, nie?
To zwykłe. A i tu jest żelazo. Poczekaj sobie na je wykopę, bo ja potrzebuję.
No ja też znalazłem. Ja też potrzebuję, bo ja nie mam pełnego.
O, sorry.
Tu je, ej, ciągle się starajcie regenerować.
Ja sobie regeneruję.
No.
Nie, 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 nie.
Jeden. Jed, dwa.
Jeden. Tak, jeden.
Ja mam dwa.
Fuck! Prawie się zalałem lawą. Rany boskie. Zawał. Zawał. Zawał mam. Dobra, jeden, dwa, trzy, cztery.
Dwa mam.
Cztery. I pięć będzie tutaj.
Ja mam dwa chyba. No nic więcej.
Co ja robię? Ja prawie zalałem tą lawapulkę.
Te. Bo żelazo git.
No, u mnie też jest żelazo.
Ja, ja sobie poczeka, poczekajcie na mnie jeszcze z Netherem, bo ja sobie seta zrobię, bo to jest dla mnie riski wchodząc do Netheru.
Ja tych diaksów szukam.
Bez seta.
Ty, ja nie umiem portalu robić.
A ja mam jeszcze dziewiętnaście żelaza nieprzepalonego, bo teraz znalazłem, więc na luzie.
Ja mam sześć, osiem.
Trzeba to prze... Y... Oj.
To ja
Gdzie to wejście?
tutaj.
Węgiel. Pająki słyszę.
Eee! Nie!
Sorry, paliłem się.
<laughs> Trauma!
Po kilka sekund połowę H P poszło. U mnie.
<laughs> Bo się paliłem.
Ej, nie było czasu na reakcję, żeby postawić łóżko czy coś, nie miałem kompletnie. Dobra, ja, ja biorę konia i szukam, mówię, y, tych krówek, świnek.
Mi będzie brakowało troszkę żelaza.
Idealnie, ja, u mnie idealnie, jeszcze mam czternaście żelaza. Ile ty potrzebujesz?
Dobra.
Czekaj, zaraz sprawdzę, ile po, muszę obczaić, ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Rudy, masz lapis? Bo ty mówiłeś, że diaksy.
Mam. Mam pięćdziesiąt.
Dobra, cool. O, to nice, ja mam dziewięć. Ale nie, czekajcie, najpierw, najpierw sobie enchant tutaj zróbmy.
Czekam tutaj. Ja mam ósmy poziom.
Yy, macie crafting? Ty, oddaj konia.
Ja mam. Chodź.
No. <laughs> Daj skórę. Co wy odwalacie?
Patrzcie. Niezniszczalność jeden na mieczyk, czy odrzut jeden, czy ostrość jeden. Ostrość, no nie?
Czekajmy.
Ej, cze-, dobra, czekaj, ja s-, łóżko. Łóżko sobie postawię.
Ja też idę, muszę do ciebie spać.
No ja.
Tak dla bezpieczności.
O nie! Wszedłem do Netheru i dostałem damage'a od razu.
To, to, to ja... Tego.
O!
Obsy, obsa, obsa, obsa.
E, kto umiera?
Kowal, y, jedz, szybko jedz, jedz, bo Kowal jak zdechnie, to już po nas. Jedz, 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 jedz.
Ja jestem
Nie!
Kowal, jeśli będziesz już wiedział, że umierasz, a gdzie jest łóżko? Dobra.
tutaj koło portala.
Jeśli będziesz już wiedział, że...
Ja uciekam przed piglinami. Choć to jest pustkowia.
Okej. La.
Gdzie żeście poszli?
My zupełnie gdzieś w drugą stronę. W sensie cofnęliśmy się i przez jaskinię. Stasiu! Dobra, Rudy.
A, a ta liście... Mam jedno małe pytanie, te liście się nie podpalą? Po co masz być taki hardkorowy? Kowal.
Czemu wy umieracie ciągle?
No bo Kowal nie umie chodzić.
Ja nie znam kowala. Co to jest? Czemu tu jest ten biom z piglinami za ko...
No to Bóg.
To zdech.
Nie!
Spokojnie już, tutaj są twoje itemy.
Przepraszam was, nie wiem, co dzisiaj się dzieje w tym odcinku.
Właśnie
No, ludzie!
Nie!
łóżko. Nie, nie, proszę, nie, proszę, nie. Jak coś to przy portalu, jak coś to przy portalu.
Rudy nie umie chodzić po ścianach.
Gość z siodłem, mogę na nim jeździć, jeśli gość ma siodło?
A. W takim sensie.
Ten w lewie, jeśli ma siodło, to mogę na nim jeździć.
No ale musisz mieć jakąś tam marchewkę z czymś.
Aha, bo tak to mnie wieźli na środek lawy i będę miał przerąbane.
Tak.
Ja się nie palę.
Ja jestem tak daleko, jestem tak daleko od portalu, że jak zdechnę, to jest po. Ja muszę itemy od nowa robić.
Ej, to chodź tu do nas może, w naszą stronę tak bardziej.
No i Kowal, znaczy Buxter, gdzie ty jesteś?
Bastion! Nie, forteca! Forteca portal! Dobra.
Baxter, gdzie jesteś?
F y, kompas. Wygraliśmy. W sensie, w pewnym sensie, jeśli nikt was nie zginie, no to wygraliśmy.
W, w, w lewie, gdzie jesteś? Kowal, jeśli mnie nie uratujesz, zdechnę, zdechnę. Na bank, zdycham.
Nie!
Kowal, szybciej.
Co?
Zlutowałeś ten portal, czy nie?
N- nie ma skrzynki.
A. A mi te świnie dojeżdżały, na szczęście jedna spadła w ogień, a drugą dojechałem z miecza po prostu się skończyło.
Co?
Wygrałem.
No nie, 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 nie.
Nie! Rudy, wychodź, wychodź z tej gry, wyłaź, wyłaź, logaj. Rudy, Rudy!
To nie ja.
Teraz ja.
No dobra, ja sobie zjem Golden Apple'a, bo ja dedam. No co jest?
Nie.
Co się dzieje?
Nie, nie.
Co?
Logouta zrobiłem na szybko. Szybki logout.
Ginę, ginę!
Też ginę.
Nie, no jeszcze koniec.
A ja nic nie zrobiłem. Ja wyszedłem za nim.
Nie, proszę. Pro, pro.
Ja wyszedłem za nim.
Ja nie, nie.
Pójdź się na ten serwer.
Pięć minut nie zdążę dojść.
Ja wy...
Liście się tu spaliły, tu gdzie byłem. Nie mam jak do... O nie, mam.
Ja wiem, kurde, ja wiem, że jak wbiję, to mnie Piglin dojedzie.
Nie, proszę nie, nie wydajcie.
Nie!
Nie, ja będzie tobie stać.
Nie, dobra, ja mam po itemach, ja nie wiem gdzie iść. Jeszcze piglin.
Dobra, dobra, ryzyk fizyk.
Pół serca mam. Wydałem to, już nie wiem co jest z tym dobra.
Baxter, ty poszedłeś tą standardową drogą.
Nie, Rudy.
To ginie. To ginie.
Nie wiem.
<laughs> Stasiu tak, nie wie. Dokładnie.
<laughs> No kto ginie?
Nie! No.
No już poddaj się, nie ma co. Nie ma co, no poddaj się już, nie ma co.
To koniec.